Yo, siemaneczko widzowie, dzisiaj wam pokażę, co udało się zrobić. Widzowie, jeszcze raz w to nie dowierzam, że wbiłem 1001 pucharków na El Primo. Pierwszy raz w życiu osiągnąłem taką ilość pucharków. Bardzo się z tego cieszę oczywiście. Męczyłem się nad tym, no, dobre 5 godzin. No, aktualnie jakieś 30 minut temu skończyłem grać. 5 godzin wbijałem El Primo. Oczywiście nie wbijałem tego w domu, tylko na polu oczywiście, bo sport to zdrowie oczywiście. Lecimy po top 1 global, no top nie 1 global, ale lecimy po top global El Primo. Aktualnie jestem w top global. Jestem top global gdzie? Top global, kurde. O, tu jest. Aktualnie jestem globalnie, powiedzmy już. Globalnie to jestem... O kurde. 300 jakoś globalnie. Globalnie. Global. To jestem jakiś global, widzowie, może nie wiem ile, ale dobra. To jest, widzowie, moje marzenie, żeby wbiłem to. Tutaj też wbiłem, tutaj wbijamy tytuł gracza na El Primo. Tytuł gracza lecimy, widzowie. Tytuł gracza. Chyba pierwszy z mojej klasy wbiłem 1000 pucharków na tym zadymiarzu. Jeszcze jest drugi ziomek, który rozwalił system, ale aktualnie ja rozwaliłem system. Lecimy po top global na... Bijemy Edgara może na 1000. Nie wiem, widzowie. Kocham El Primo, widzowie. To jest mój ulubiony zadymiarz. Nie wiem, zmieniam chyba nick, widzowie. No, żartuję oczywiście.
Widzowie, dziękuję, bo to przez was wbiłem to 1000 pucharków. Przez was to wbiłem. Wiecie, czemu przez was? Bo zostawiacie subiki, łapki w górę. Oczywiście mało teraz zostawiacie i wątpię, żeby po tym filmiku było chociaż 200 wyświetleń. Ale wierzę w was, jesteście Sigmami. No i przez was wbiłem właśnie 1000 pucharków na El Primo, bo motywujecie mnie z subami. No, subów nie mamy tak za dużo, ale motywujecie mnie i z tymi łapkami w górę. Bardzo mnie motywujecie, więc no co? Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, a wy po prostu będziecie się będziemy żegnać. Widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.